Także ja już przechodzę do naszego kalendarza adwentowego i wygląda on w następujący sposób. Widzowie, mamy tutaj od jeden do dwudziestu czterech. Jakby podsumowaniem tego wszystkiego będzie stream. Będzie tam wiele nagród do wygrania dla was. Będą naprawdę fajne akcje, także musicie, musicie być. A my sobie możemy otworzyć pierwsze okienko. Pierwszym okienkiem będzie skrzynia Discos. Mm, taką batelkę sobie robimy, jako że to jest pierwszy dzień naszego kalendarza adwentowego. Wiecie, e, zaczyna się to, te świąteczne piosenki, dekoracje, wiecie, o co chodzi. Wszystko to tak wygląda. E, Okej, dobra, na razie leci control panel z pierwszej e, skrzyneczki dla bota Ginolda, także bardzo przyjemnie. I Cortexik dla bota Nexa, także ja mam nadzieję, że nic tutaj nie trafię i będzie bitewka wygrana. E, Okej. Dobra, ale wygrywamy tą batelkę, zobaczcie, jaka piękna pula. No pierwszy dzień naprawdę nam oddał stóweczka z czterdziestu dwóch.